Witajcie! Dzisiaj porozmawiamy na temat marki Apple. Kupując iPhony, Apple Watche i inne produkty marki Apple przez internet zawsze towarzyszy nam wiele pytań i obaw, między innymi o to, czy produkt jest na pewno nowy, czy posiada gwarancję producenta, czy nie jest sprzedawany z tak zwanej drugiej ręki, czy nie posiada żadnych ukrytych blokad. I to są jak najbardziej słuszne pytania, dlatego w tym filmie mam nadzieję, że rozwiejemy wszystkie Wasze wątpliwości co do zakupu takich produktów na naszym sklepie internetowym. Wszystkie sprzedawane przez nas produkty Apple są nowe, oryginalne i posiadają pełną dwunastomiesięczną gwarancję producenta, więc w razie wykrycia jakiejkolwiek wady w sprzęcie objętym gwarancją mogą Państwo od razu udać się do autoryzowanego serwisu Apple w celu rozwiązania usterki. Należy również wspomnieć, że dwunastomiesięczny okres gwarancji produktów Apple rozpoczyna się w momencie uruchomienia urządzenia. Pamiętajcie, że w razie jakichkolwiek pytań lub w razie jakichkolwiek kłopotów mogą Państwo kontaktować się z naszym działem obsługi klienta, który chętnie Państwu pomoże w razie jakichkolwiek problemów. A więc co warto wiedzieć, decydując się na zakup w naszym sklepie internetowym? Od wielu lat dostarczamy telefony i inne produkty marki Apple największym sieciom handlowym w Polsce, jak i za granicą. Pamiętaj, że kupując u nas, masz pewność, że dostaniesz produkt oryginalny i fabrycznie zapakowany. Na ten moment to tyle. Mamy nadzieję, że ten film rozwieje wszystkie Wasze wątpliwości. Pamiętajcie o odwiedzeniu naszej strony internetowej w w w kropka a m p q kropka p l, do polubienia naszego fanpage'u na Facebooku oraz do odwiedzenia naszego profilu na Instagramie. Trzymajcie się, cześć!